Yoshi Kono potrafi znaleźć słabe punkty codziennych urządzeń, takich jak samochody.
Modern automobiles have 10, sometimes up to 100 different computers inside them.
Współczesne samochody zawierają od 10 do 100 komputerów.
Essentially, what we wanted to know, what might an unauthorized party be able to do with an automobile straight off the lot?
Sprawdzamy, co haker może zrobić z nowym autem. Niedawno Yoshi i jego studenci zademonstrowali, jak można przejąć kontrolę nad samochodem.
Alexi over here in the driver's seat, and we'll be up in the bleachers. Got it. Okay. Okay, good luck.
Wybrali model z wbudowanym systemem łączności pokładowej, który działa jak telefon komórkowy. Zadzwonili do samochodu i wgrali złośliwe oprogramowanie do jego komputerów, przejmując kontrolę nad systemami elektrycznymi i mechanicznymi, takimi jak zamki drzwi i światła, a nawet nad hamulcami.
Okay, Alexi, we've unlocked the brake controller.
Alexi, odblokowaliśmy sterownik hamulców.
And just to verify, you have your helmet on and all the safety
Potwierdź, że włożyłeś kask i podjąłeś kroki bezpieczeństwa.
That's right, helmet on, gloves on, strapped in, ready to go.
Kask i rękawice włożone, pasy zapięte, jestem gotów.
Great, okay, go ahead and go.
Świetnie.
And we will apply your brakes when you get to the checkered flag area.
Zaczynamy. Uruchomimy hamulce, kiedy dojedziesz do szachownicy. Złośliwe oprogramowanie ma zablokować hamulce auta.
And we'll be applying your brakes shortly.
Za chwilę włączymy hamulce.
Right about now.
Przygotuj się.
Ooh, yeah, that worked. Oh, is he gonna go to the wall?
Udało się. Wjedzie w mur.
Close.
W niektórych autach można zhakować układ kierowniczy, poduszki powietrzne i pedał gazu. Coraz więcej samochodów ma łącze internetowe. Liczba celów rośnie. Jak dotąd producenci nie planują zabezpieczać wozów przed cyberatakami. To samo dotyczy niezliczonych innych firm prześcigających się w podłączaniu swoich produktów do wszechobecnego internetu.
Telio turns any litter box into a smart monitoring system.
Telio zmienia kuwetę w inteligentny system monitoringu.
We have computers in medical devices, we have computers in automobiles, we have computers in airplanes, and we actually have computers in our homes.
Komputery są w urządzeniach medycznych, w samochodach, w samolotach i w waszych domach.
Home automation systems are becoming increasingly popular.
Mówię o automatyzacji domów. Te systemy bezprzewodowo łączą oświetlenie, piece i alarmy z internetem, oferując zdalne sterowanie.
Yoshi zastanawia się, czy wygoda jest ważniejsza od bezpieczeństwa.
There's a lot of drive pushing functionality, coming out with new technologies that do, amazing new and greater things, but not enough people are stepping back and asking, how might I also abuse it?
Poprawia się funkcjonalność, nowe technologie mogą coraz więcej. Mało kto pyta o luki w zabezpieczeniach. Wraz ze studentami z Uniwersytetu Waszyngtońskiego sprawdziliśmy, jak bezpieczna jest automatyzacja domu.
And together with some students that I work with at the University of Washington, we wanted to figure out how secure are these home automation systems actually.
Eksperyment przeprowadzili w kawiarni w Seattle.
16-ounce latte for here.
Ludzie korzystają tu z darmowego Wi-Fi. Alex Takakua ma zautomatyzowany dom i odegra rolę ofiary. Hakerami będą studenci Tope Oluwafeme i Tarik Yusuf. To idealne miejsce, aby przejąć kontrolę nad domem obcego człowieka. Hakerzy uruchamiają sieć Wi-Fi, która udaje sieć kawiarni. To notorycznie spotykana taktyka hakerska.
It's called an evil twin network.
Numer na złego bliźniaka.
A really evil twin.
Ofiara łączy się ze sklonowaną siecią i rozpoczyna się tak zwany atak man in the middle. Hakerzy mają śledzić, co robi ofiara. Widzą, że Alex łączy się z systemem automatyzacji domu. Wykradają jego login i hasło.
We're able to get credentials to access his home automation system without him knowing.
Zdobyliśmy dane pozwalające zalogować się do jego domu. Następna faza, hakerzy zdobywają adres IP domu. Infekują system automatyzacji. Od teraz będzie on wysyłał hakerom współrzędne GPS właściciela domu, ilekroć ten zaloguje się na laptop. Po kilku dniach hakerzy dedukują fizyczny adres domu.
What we're able to get is his house coordinates, his GPS coordinates, and paid him a nice little visit.
Zdobyliśmy współrzędne domu ofiary i złożyliśmy jej wizytę. Nawet tak prosta demonstracja może się źle skończyć. Za pomocą kilku klawiszy hakerzy otwierają drzwi i wchodzą.
In today's world, embedded devices tend to be stripped down computers that are meant to do some set of specific tasks, automating things like locks and lights.
Proste komputery automatyzują zamki i przełączniki oświetlenia. Niestety nie mają zabezpieczeń.
Oftentimes that means they strip down the security as well.
Każde urządzenie podłączone jest do internetu wszystkiego. Jest jednocześnie ułatwieniem i zagrożeniem.
Imagine a world with 50 billion microprocessors attached to the internet in just 5 years.
Za 5 lat internet będzie miał 50 miliardów mikroprocesorów.
That's 50 billion vulnerabilities, 50 billion points of entry, 50 billion points of attack.
To 50 miliardów zagrożeń, 50 miliardów celów. Trzeba zachować równowagę między wygodą a bezpieczeństwem.
You can have a solid concrete structure and there's no way to get in, no way to get out.
Można zbudować betonowe pomieszczenie bez wyjść.
That's secure, not necessarily useful because no one can access it.
Będzie bezpieczne, ale mało użyteczne.
As you add doors, as you add windows, as you add ventilation, it becomes multiple points of entry and multiple points to monitor and figure out what's going on.
Dodając drzwi, okna, wentylację, zwiększamy liczbę zagrożeń i liczbę elementów, które należy monitorować. Okna i drzwi łatwo zamknąć, chyba że są sterowane komputerowo.
So let's say that you have a children's toy and you suddenly start to add some kind of computer capabilities to it, or a light switch, and you start adding computer capabilities to that.
Załóżmy, że komputeryzujemy dziecięcą zabawkę lub włącznik światła. Skomputeryzowane urządzenie, jeśli jest do niego zdalny dostęp, może zostać zhakowane.
And it's the introduction of computation and the ability for someone, if they have the ability to connect to those computers, to force those computers to misbehave.
Narażamy się na atak.
That's kind of the first step in creating a potential for an attack scenario.
Departament Bezpieczeństwa Krajowego martwi się cyberatakami na kluczową infrastrukturę już od roku 2007, kiedy zlecono eksperyment Aurora. Eksperci postawili proste pytanie, czy cyfrowy atak może uszkodzić lub wyłączyć duży generator podłączony do sieci elektroenergetycznej.
I was the director of the Control Systems Security Program at the Department of Homeland Security.
Byłem dyrektorem programu bezpieczeństwa systemów kontroli w Departamencie Bezpieczeństwa Krajowego. Prowadziłem znany projekt Aurora.
And during that time, I ran the project that many people are familiar with called Aurora.
Zespół inżynierów elektryków przywiózł 27-tonowy generator do specjalnej placówki w Idaho National Lab. Po podłączeniu generatora do sieci energetycznej eksperci od bezpieczeństwa komputerowego mieli uszkodzić generator za pomocą kodu komputerowego. Wszystko nagrywały kamery.
In the video, you'll see it running, humming along normally.
Na nagraniu widać, że generator pracuje normalnie.
And then you see the first
Potem widać pierwsze drgnięcie. Generator się zatrząsł.
jump. You see the generator shudder.
Nastąpiło to po przesłaniu pierwszego pakietu złośliwego oprogramowania.
We wanted to hit it and then wait and collect data and see what was happening.
Zaatakowaliśmy i zebraliśmy dane, aby ocenić, co się stało.
And then hit it again, collect some data, and kind of watch the progression of the damage to the generator.
Potem uderzyliśmy ponownie i znów zebraliśmy dane. Monitorowaliśmy postęp uszkodzeń. Po drugim ataku generator drgnął, zadymił i przestał działać. Nie został wyłączony, lecz całkowicie zniszczony.
What they found when they opened the generator was just failures with almost all parts of the generator, both mechanical and electrical.
Ustalono, że zawiodły niemal wszystkie elementy generatora.
So what you're really talking about is essentially what you would do with pieces of dynamite.
Zarówno mechaniczne, jak i elektryczne. Efekt jak po użyciu lasek dynamitu.
So this was a tough machine.
To była odporna maszyna.
This was heavy duty, and it was designed to run in severe conditions.
Naprawdę solidna. Miała pracować w trudnych warunkach. Gdyby to był prawdziwy atak, hakerzy nie przerywaliby sobie.
If you were actually doing that attack, there's no reason to pause and wait in between. You simply put your software on a loop and you just keep hitting it until it breaks.
Prowadziliby atak aż do zniszczenia generatora. Zajęłoby to niecałą minutę. Konsekwencje ciągnęłyby się wiele miesięcy.
If you damage or destroy these, you can't just go down to your neighborhood hardware store and buy another.
Takiego generatora nie można kupić w lokalnym sklepie. Zdobycie kolejnego trwa 6 do 9 miesięcy.
It could take you maybe 6 to 9 months to get another one of these.
Według rządowych badań skoordynowany atak na niecały tuzin podstacji może spowodować poważną awarię zasilania, gorszą od tej, do której doszło na północnym wschodzie Ameryki w 2003 roku.
The brightness of car headlights, the only visible sight down 42nd Street tonight as thousands wait under a cloud of total darkness.
42. ulicę oświetlają wyłącznie reflektory samochodów. Tysiące mieszkańców czeka w ciemności.
All you would need to do is take out about 9 substations in an attack that could result in a blackout for the majority of the U.S.
Wystarczyłoby zniszczyć 9 podstacji. Atak pozbawiłby prądu większość Stanów Zjednoczonych.
that could last weeks or months, depending on how the attack was designed.
Zasilanie zostałoby przywrócone po wielu tygodniach, a nawet miesiącach. Zagrożona jest nie tylko sieć elektroenergetyczna. W roku 2014, 7 lat po Aurorze, departament ujawnił 800-stronicowy raport o eksperymencie. Dokument przypadkiem zawierał 3 niepokojące mapy.
These were never supposed to be declassified.
One nie miały zostać opublikowane. Były to mapy zagrożonych celów, takich jak rafinerie oraz linie gazowe i wodne, które można zniszczyć poprzez błyskawiczne odłączenie i podłączenie ich do sieci energetycznej.
This is using the electric grid as a means of attacking the industries connected to the electric grid.
Byłby to atak poprzez sieć energetyczną na systemy podłączone do niej. Opublikowano listę zagrożonej infrastruktury.
You now have essentially a hit list of critical infrastructure.
Co zaskakujące, większość kluczowych placówek, takich jak elektrownie, musi radzić sobie z cyberatakami sama. Tylko 1/3 elektrowni jest na tyle duża, że musi przestrzegać surowych zasad cyberbezpieczeństwa. Zagrożenie cyberatakami jest tak poważne, że prezesi firm energetycznych boją się omawiać temat oficjalnie.
I don't know how real or how probable a cyber attack is, but I do know that protecting against it is prudent.
Nie wiem, jak prawdopodobny jest atak. Wiem natomiast, że zabezpieczanie się jest rozsądne.
Just because I don't know how likely something is, I don't know how likely an earthquake is.
Podobnie nie wiem, jaka jest szansa na wystąpienie trzęsienia ziemi czy tornada, ale chcę utrudnić atak na nasze generatory i społeczeństwo.
I don't know how likely a tornado is. I want to make it as hard as possible for someone to attack our generators and disrupt our society.
Przed atakiem w stylu Aurory można się zabezpieczyć. Koszt nowego sprzętu jest względnie niski, ale mało gdzie się go instaluje. Ochrona wielu podstacji pozostawia wiele do życzenia.
I was at a conference and one of the engineers showed me how he had his iPhone set up so he could control multiple power plants at the same time.
Na pewnej konferencji jeden z inżynierów pokazał mi, że steruje podstacjami ze swojego iPhone'a. Oglądałem aplikację. A on powiedział: uważaj, jeśli naciśniesz ten guzik, wszystkie wylecą w powietrze.
I went to look at it. He said, be really careful. If you push that button, they'll all trip off. I was speechless.
Zatkało mnie.
I asked him, what do we do about security?
Zapytałem, a zniszczenia?
And he says, well, I make sure no one gets this.
Odpowiedział, nikomu nie daję swojej komórki. Do niedawna podstacje miały mechaniczne przełączniki, odporne na cyberataki. Jednak pęd do podłączania wszystkiego do sieci stworzył luki w obronie, których nikt nie umie zatkać.
I think the public believes that the U.S.
Opinia publiczna jest przekonana, że rząd amerykański, Cyber Command, NSA, FBI, Departament Bezpieczeństwa Krajowego może obronić sieć elektroenergetyczną, rurociągi, koleje i banki przed cyberatakami innych państw.
government, Cyber Command, NSA, FBI, Homeland Security, have the capability to defend the electric power grid, pipelines, trains, banks that could be attacked by other nations through cyber. Truth is, the government doesn't have the capability, doesn't have the legal authority, and doesn't have a plan to do it.
Prawda jest taka, że rząd nie ma możliwości, prawa ani nawet planu takiej obrony.
And it's not a question yet of resources.
To nie jest kwestia zasobów, tylko polityki.
It's a question of policy. What do you want these guys to do?
Czego oczekujemy od rządu?
What is it will you tolerate them doing to defend you on a network in which your emails and mine are skidding about freely?
Na co się zgodzimy, żeby bronili nas w sieci, przez którą wysyłamy sobie e-maile?
Ustawodawcy nie zlecili NSA i Cyber Command zabezpieczenia internetu. Agencjom jest to na rękę. Korzystają z ambitnych programów ofensywnych, które wykorzystują typowe luki zabezpieczeń. Dokumenty NSA zawierają odnośniki do programów o wymyślonych kryptonimach. To m.in. Treasure Map, program identyfikujący i śledzący wszystkie urządzenia podłączone do sieci, wszędzie i przez cały czas, oraz wachlarz programów Quantum Theory, mający na celu infekowanie komputerów i sieci na całym świecie.
And quantum you can think of as almost this sort of industrial scale spread of computer viruses.
Quantum to narzędzie do infekowania komputerów na przemysłową skalę.
It's a system that the NSA developed that allows it to, in a very quick and efficient manner, implant viruses and what are known as malware or malicious software on computers around the world.
To system NSA, który umożliwia szybkie i wydajne wgrywanie złośliwego oprogramowania na komputery na całym świecie.
Think of it sort of as a big launching platform for cyber weapons.
To jakby platforma odpalająca cyberuzbrojenie. Ostatecznym celem jest zdobycie setek tysięcy ukrytych punktów dostępu na całym świecie. Pozwoli to szpiegować lub przeprowadzić dewastujący cyberatak. Nacisk na ofensywę ma swoją cenę. Aby zachować furtki do wrogich systemów, NSA i Cyber Command nie informują o znalezionych lukach. Z tego powodu identyczne luki w systemach amerykańskich pozostają niezabezpieczone. Powstaje pytanie, co jest ważniejsze? Skuteczny atak czy skuteczna obrona?
Defending ourselves from internet-originated attacks is much, much more important than our ability to launch attacks, because when it comes to the internet, when it comes to our technical economy, we have more to lose than any other nation on earth.
Obrona przed atakami z internetu jest znacznie ważniejsza od możliwości ataku. Jeśli chodzi o internet, o gospodarkę, mamy więcej do stracenia niż jakiekolwiek inne państwo świata.
So we shouldn't be making the internet a more hostile, a more aggressive territory.
Nie powinniśmy czynić internetu bardziej wrogim miejscem. Powinniśmy czynić go zaufanym, bezpiecznym środowiskiem.
We should be making it a more trusted environment, making it a more secure environment.
Amerykańska gospodarka polega na internecie. Brak obrony słono kosztuje.